Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z naszej super serii. Ja jestem Lotta, to jest Piter.
Cześć, witam, witam was.
Cześć!
Jestem Magikarpiem i skaczę jak Magikarp, używam splasha. Magikarp, karp, karp. Tylko brakuje mi jeszcze wody, żeby tryskać, więc będę tryskał pochodniami.
I tak. Okej. I dzisiaj na samym początku was troszeczkę oprowadzimy, ponieważ między tym odcinkiem a poprzednim był live.
Oddawaj Magikarp.
Jeżeli nie wiedzieliście o live'ie, to tylko dlatego, że nie lajkujecie naszych Facebooków. Dabum!
Oprowadzaj, bo y, to oto jest osoba, która po prostu robi wszystko, a, a ja nie robię nic, nie? No to, to ja zrobiłem tu, tu ogólnie taki tunelik, pseudotunelik.
Tak.
Nie wiecie, gdzie to jest, ale się dowiecie.
Dobra, to ja może pokażę, co ja zrobiłam.
To pokaż. To ogólnie robiłem ja, prawda, tutaj jakieś ankh, mumie, jakieś krzyże, krucyfiksy, asteriksy, obeliksy, panyremiksy.
Jakieś krzyże. <laughs> Spoko. Okej. Okej, chodź, bo ja muszę iść tak dołem, żeby ludzie nie widzieli, w sumie ty też. Tutaj są moje drzewka, ponieważ potrzebuję dużo białego, białego, białego drewna do tego, co właśnie teraz jestem, robię. Ale to wam pokażę później, tobie też.
Pozwól, że powiem, ogólnie mnie nie było na serwerze pięć godzin.
Dobra, tak wygląda nasz dom. <laughs> Jakieś tam fontanny, jakieś kwiatki. Gramy na Peacefulu, bo chcę...
Czekaj! Magikarp się musi wykąpać.
<laughs> Gramy teraz na Peacefulu, bo chcę wam wszystko na spokojnie, powoli pokazać, żeby tutaj nic się nie respiło, bo...
A, a tak naprawdę, tak naprawdę to nie, bo, bo moby są cholernie twarde i, i nie wiem, nie umiem grać w wersji jeden dziewięć.
Dobra, chodź. I, i, i jak wejdziesz do domu, proszę.
Ogólnie ja nie, nie wiem, co się tam działo w środku, nie? I, i będzie takie, o, you touch my trala.
Po prawo, tutaj, tu, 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 tu najpierw, tu.
<gasps> A już widziałem więcej, już widziałem więcej.
<laughs> Tutaj masz telewizor i masz nawet przycisk, ale nie zmienisz kanału, ale spoko. A drugi jest od głośności.
Ale butony są. O! Nie wiedziałem, który jest od głośności i dlaczego ten po prawej.
Ale i tak nie zmienisz niczego, więc to jest taka prowizorka, bo nie wiedziałam, co zrobić. W ogóle nad tą ścianą bardzo długo siedziałam, bo nie wiedziałam, co zrobić z nią, a w końcu wymyśliłam tak. I tutaj mamy kuchnię, proszę, chodź, tutaj mamy kuchnię.
Ło. O!
Możesz sobie wejść tędy.
Nie, ty jesteś kobietą, więc ty do kuchni masz.
Dobra. <laughs> Co podać?
<laughs>
Proszę pana, co podać? Tutaj mamy piecyk, tak by the way, jeszcze, jeżeli byś nie wiedział.
A co robi ten przycisk? O!
W sumie to nic, tak po prostu nie wiedziałam, co dać.
Podnoszą się! To, to ważne. Lol, ten pie, piecyk na buton, ja to chcę jeszcze raz.
Dobra.
A ten przycisk co robi?
Y nic.
O Jezu, jakie zajebiste.
Wszystkie to samo.
Jakie zajebiste to jest. Patrz, patrz, ta symfonia, ło, ło. Oj, to... Niesamowite.
<laughs> Dobra, to jest taka fontanna, bo, bo fontanna nie miałam co tutaj dać, ale to jest nieskończone źródełko wody.
Przecież ty wiesz, przecież ty wiesz, że ja dużo piłem. Ty chcesz, żebym ja na tym nagraniu się ten, no, skończył wcześniej, tak?
Tak, tak.
Żebym udał się do pokoju dwa na dwa.
Y, te drzwi na razie zostawiamy. Idziemy na górę. Na, no, na górę!
To chcę wejść.
Na górę. Idź na górę.
Idę na...
Na górze są pokoje.
Zmień to.
No dobra, no to napisz sobie Piter.
Zmień to, ludzie nie mogą tego widzieć.
<laughs> Napisz sobie Piter.
Nie, ja siebie szanuję za bardzo, ja piszę z wielkich.
Czy...
No.
Uuu, dobra. No to może wejdźmy do Piotrka do pokoju.
Co? O Jezu, jaka piękna sypialnia, zawsze o takim marzyłem, dziękuję!
Proszę. A może teraz wejdźmy do mojej sypialni. Proszę, wchodź.
Zamknąłem się.
Znowu mokro!
Tak, ja mam fioła na punkcie wody. <laughs>
Jezu. Już sobie wyobrażam twoje sny.
Dzięki. <laughs> Chodź, chodź, chodź.
Mokre sny.
Okej. No, dobra. Jeszcze ci pokażę magazyn, bo magazyn jest tutaj właśnie.
Tak, już wszystko widziałem. O, a tak naprawdę nie widziałem. A to co robi, ja to nic nie
<laughs> A to jest właśnie śmietnik, o którym ci mówiłam. Czyli wrzucasz te itemki, zamykasz i nawet jak tutaj staniesz, to one ci się nie zbiorą do ekwipunku.
Założymy się?
Możemy się założyć.
A dobra, to się nie zakładam.
<laughs>
O Jezu, jakiś syf jest tutaj, a tak naprawdę nie, trochę poukładałaś. Ojeju, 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 ile rzeczy.
Dobra, zo- zostaw, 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 bo to...
Czekaj, czekaj, popstykam sobie. O, wezmę sobie kilof, bo mi się bardzo przyda.
Zostaw!
Ale kilof mi się przyda, nie rozumiesz?
Dobra, no to bierz.
To sobie wziąłem. Czekaj.
<laughs>
Złożę sobie go szybko. Oj, dawaj mi tu wszystkie kilofy. Oj.
Matko. Chodź, bo jeszcze...
O Jezu, zbrojki, wszystko. Ojej, ojej, ojej.
Chodź, bo jeszcze musimy wejść do podziemi.
Nie naciskaj tych samych drzwi, co ja.
I tutaj jest wejście do podziemi, proszę.
Jezu, przepraszam za ten hałas za drzwiami, ale ściankę przystawiłem jak debil.
Wchodź. Wchodź.
Co, tu?
Wchodź, tak tu.
O ty w dupę! O Jezu.
I schodź na sam dół, na sam dół. Tutaj jest wejście do twojego tego. Tutaj, o. Tutaj są twoje cave'y.
Aha. O Jezu. Wszystko ze sobą jest połączone, jak odcinki Mody na sukces.
Tak. A tutaj chyba z dwie godziny prowadziłam dyrta.
O!
<laughs>
O! A! Żelaziwo!
Tak, wiem, że tam jest żelazo, ale nie będę na razie zbierać. I tutaj myślę...
A ja będę. A ja będę i co?
Shit you.
Co?
Nic. I tutaj myślę podzielić to na cztery sektory i w każdym sektorze będzie serio. Będą inne zwierzęta.
Tak.
Tak, to ma być farma zwierząt.
A jak ty tutaj zamkniesz mućkę?
I, i...
Po drabinie ci nie zejdzie.
Słuchaj, ja już to... Nie, no oczywiście, że nie, ale na ten czas ja y, to usunę i postawię tutaj wodę, żeby się nie zabiła i wprowadzę je przez twoje korytarze.
A?
Tędy.
No tak, najlepiej u mnie.
Tędy wprowadzę.
Najlepiej.
A, widzisz?
Potraktuj to jako bieżnię dla pasących się stworzeń.
<laughs> Tak. W każdym razie, no...
W jaki sposób ci się tam ten, ten, ta trawa dostała, że tak zapytam, bo oczywiście mnie nie było.
Słuchaj, ja ci powiem. Stamtąd od drzwi sobie szła tędy, tędy, tędy przez cały...
To krowa?
<laughs> Nie krowa, trawa. Tutaj przez...
A kto ją prowadził?
No sama się prowadziła po dyrcie.
No ale ktoś musiał postawić wszystko.
No ja postawiłam.
No to mówię, że krowa szła. <laughs>
Ty chuju.
Ale tak naprawdę to w sumie słabe to było.
Dobra.
Nie, nie z mieczem!
Tak, to było słabe. <laughs> Spoko. I myślę, że możemy w końcu włączyć difficulty.
Nie, nie możemy. Nie jestem gotowy.
Proszę cię.
Ja chcę... Z... Nie, nie normala, dawaj easy.
O Jesus. Dobra, będziemy easy, ale...
Chcę przeżyć. Chcę przeżyć.
Tak, i patrzyliśmy ostatnio te zadania, które zrobiliśmy i co nam zostało do zrobienia. Zostało nam dużo do zrobienia.
Ogólnie, szanowni państwo, jako że zrobiliśmy ostatnio bardzo dużo zadań.
Mhm. To dzisiaj nic nie zrobimy.
No, nie, w międzyczasie zrobiliśmy niechcący jeszcze jedno przez mój debilizm, mianowicie z, zajeb...
A właśnie.
z, z, zabi... no, e, zdobyłem...
Ej!
E, nie klikaj tego! Kur... Zostaw to!
<laughs> Dobra. Już.
Zdobyłem mięsko tej, no tfu.
Jakie mięsko?
Skóra też jest mięsem w sumie.
No, fuj. W każdym razie zdobył skórę y, z krowy i tak.
Słyszę potworasy.
Tak, są gdzieś tam. Właśnie muszę chyba jeszcze dach oświetlić, bo się boję, że tam się będą spełnić, ale spoko.
Okej.
Y, tak więc nie radzę wychodzić na dwór po zmierzchu.
Okay.
<laughs> Możemy się od razu przespać.
Na tor.
Tak by the way, możemy się od razu przespać.
Mm. A.
Idź do siebie.
Bardzo chętnie.
<laughs> Lol. Ja się prześpię na moim pięknym łożu, z którego zawsze będę spadać, no ale trudno.
Śmiesznie.
Bo jestem za gruba, he, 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 he.
No, przynajmniej ty.
Powiedział chudzielec, nie? I ogólnie na dzisiaj musimy zbudować farmę.
Ta, wejdź tu na chwilę.
No. Sam se wejdź, Zośki.
Wejdź tu.
Wejdź, ty śmieciu.
<laughs> Ty wejdź właśnie. O, tak teraz sobie tam siedź. Będzie najlepiej. Sam sobie poprowadzę serię. O!
Nie.
Przypadkiem znalazłem wiaderko. Tak naprawdę chciałbym gdzieś odłożyć moje bloczki, które zdobyłem, ale nie wiem.
Słuchaj. Powiedz ty mi, bo ja bym chciała dzisiaj zrobić farmę. Nie.
Oczywiście będziemy ludzi zanudzać farmami, których nikt nie lubi, zamiast pójść do cave'ów, tak? Nie wiem, gdzie to odłożyć, odłożę tutaj.
No to idziemy na kajwę. <laughs> A farmę zrobimy na live'ie, który... Hello, będzie zapowiedziany na Facebooku, tak więc... Weź sobie te wszystkie rzeczy z tej skrzynki, w sensie buciki, całą zbrojkę i tak dalej.
Ja sobie jeszcze wodę podpieprzyłem.
No i wodę oczywiście, no bo przecież...
Świetnie. A co teraz będziemy robić?
Wow, ale ty śmiesznie wyglądasz. <laughs>
<laughs> Oczu nie mam.
No nie masz oczu, weź sobie jakieś, nie wiem, jakiś kilof czy coś.
Au. Ślepy jestem. Au. Co to jest?
Jakiś
Au. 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 Jakaś blokada mnie trzyma.
<laughs> miecz, idziemy na cave'y, bo potrzebujemy...
Au. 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 O Jezu, wpadłem do śmierci.
A to twoje miejsce akurat. <laughs> Ej, ziomek.
Nie bądź bezczelna. Nie bądź bezczelna. Nie bij, nie bij mnie kurczakiem.
Ziomek. Dobra, nie będę cię bić kurczakiem. <laughs> Jak zawsze znajdziesz, tak.
Y zawsze znajdziesz.
<laughs> No i...
Dokąd idziemy?
Nie wiem, no na cave'y gdzieś, nie?
A ciekaw jestem, czy masz jedzonko.
Ja mam, a ty?
Ja też mam.
No widzisz.
No widzisz, właśnie zdobyłem.
Aha, takie jedzonko.
Gdzie ty jesteś?
No poszłam w dół, w lewo, w dół.
W lewo. O Jezu, a ja widzisz, już cię zgubiłem, ty.
Jezu, dlatego wzięłam swoje osobne itemki, tak na wszelki.
Nie zostawiaj mnie tu.
Bo przecież z...
Wiesz co? Przed sekundą cię widziałem.
co?
O, tam jesteś, Jezu. Widzisz, mówię, że ja jestem bez, bez ten, no, bez oczu.
Sorry. O, albo...
Ej, jakim cudem mi głód się ładuje sam?
Ty, rzeczywiście.
A, bo to jest easy, to on tak działa. Ty, nie trzeba żreć, jakie to jest epickie.
Okej.
Możemy, możemy biegać przez chwilę i skakać jak małpy.
A, a potem poczekać chwilę.
Ale to zajebiste jest. O Jezu. O Jezu. Oni dotykają moich tralala.
Okej. To ja też. <gasps> Jezu.
Mam ten, barwnikeł. I tym totalnie nieprzydatny.
Bierz, bierz.
Serio?
Bierz, bo...
Będziemy robić G M O?
Nie. Tak, będziemy robić G M O. Będziemy robić fajne rzeczy z tego. Znaczy, ja bym chciała jakiś dywan położyć w salonie czy coś.
Dywan będziesz robić z owiec. Genetycznie modyfikowane owce. Nie znasz tego skrótu?
Tak.
W sumie jak możesz znać, nie grałaś wtedy z, ze mną i...
Ej, dlaczego ty nie zbierasz całego tego żelaza?
Bo chciałbym jakoś zatkać za przeproszeniem tę wodę.
A po co ci zatkać wodę, skoro możesz i tak norm...
Bo mnie denerwuje.
O mamo.
Bo ona mi tu fajfoc, pływa.
<laughs> Fajfocle. Okej. Okay. To jest jakieś zejście niżej, ale oczywiście niczego nie ma. O, tu jest zejście niżej. Tam widziałam... O, tutaj też.
Ciekawe, kto zaraz spłonie i dlaczego będę to ja.
Yy, bo jesteś faflockiem. Co?
To woda i, i mi fajfocle, a nie, a nie ja. Ale ten, szczerze, ten głód to tak se randomowo w sumie skacze.
Ty też. No. Ale spoko, oj, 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 oj.
Po prostu raz na jakiś czas będzie można biegać, raz nie. Nie wiem, gdzie ty żeś znowu poszła, nie?
Ech. <laughs> Wiesz co?
Co?
Zrobiliśmy mały błąd.
Że spadliśmy tu?
Nie.
Że zaczęliśmy w to grać?
Nie.
Że stworzyliśmy serię?
Nie.
Że nie streamujemy tego?
Nie.
Że założyliśmy kanały na YouTubie?
Nie.
No to ja już nie wiem, w czym mógł być błąd.
Nie wzięliśmy tarcz.
A mamy tarczę?
A to, to bardzo łatwo się kraftuje. Ale dobra, to później zrobimy, później zrobimy.
Nie wiedziałem.
Ej, od...
Dziewczyno, jeszcze nie znam tego update'a.
<laughs> odnawia ci się życie?
Tak, znaczy no po prostu nie tracę życia.
Ale serduszka.
Mówię, nie tracę życia po prostu. Więc... O! Masz Monster Hunter, brawo, kogo żeś zarypała?
Szkieleta.
O, okej.
Ale chodzi o to, że ja mam...
Przydałoby się z dystansu pięćdziesięciu bloczków, to wtedy by nam zaliczyło zadanie.
<laughs> Ale wiesz co, ja mam cztery serduszka i ja nie wiem, jak je sobie teraz odbudować.
Musisz być na, na żarta. Jakiś wiesz.
No właśnie o to chodzi, że jak jestem na żarta, to nie lecą do góry. Ja, a jak zjem, to żarcie mi leci w dół.
<laughs> Ta wersja jest upośledzona, mówię ci.
To jest naprawdę upośledzone.
A mówiłem grać na Peacefulu, to nie, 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 bo potworów nie będzie.
Ale i tak musimy potwory i tak dalej. Dobra, idę po to żelazo. Faflocku.
Faflocku. To faflockuj.
Przestań. Jaki jest nasz cel w ogóle tutaj? Zdobyć żelazo, zdobyć wszystko. Złoto.
Nie, po prostu sobie połazić, znaleźć ten.
Złoto.
A po co nam złoto?
Złoto do jabłka.
Aha. Ej, głód mnie bije.
I diaksy.
Głód mnie bije, a jak zatrzymam się, to mi zżera. O Jezu. O, już zjadłem.
Shit.
Przestaje mnie żreć. Ale jaja.
Głupie, nie?
No. Wiesz co, może jednak ustaw ten normal, może normal normalnie będzie działać. Słyszałem go!
No dobrze.
Teraz dopiero normal ustawia. <laughs>
O, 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 właśnie działa. Działa, regenerują się serduszka.
No widzisz, ale przydałoby się, żeby miał pełne życie.
No widzisz? <laughs> Dobra.
Twój śmiech jest ogólnie czasem straszny, nie?
O, złoto. Aha, nie wziąłeś y, żelaznego miecza, y, kilofa. Świetnie.
Wziąłem.
Dobra, wal się.
Ty myślisz, że ja jestem upośledzony?
Tak.
Czasem słusznie.
Zrobię sobie. I sobie sama wykopię.
Z- zróbmy sobie kilof, wrzućmy go na fejsa.
Albo w, utopmy go w lawie?
Nie.
Co ja robię w ogóle?
Topisz się w lawie?
Hello. Nie.
A.
Chyba ty. No i gdzie tu idziesz?
No do ciebie, no co, źle?
No po co?
Złota ci szukam.
Ale ja mam.
No to, to jest ten, idź. Wiesz, ile ogólnie potrzeba y, złota?
Dużo.
No właśnie.
No to zbieraj każde złoto, które spotkasz na swojej drodze.
Nie spotkałem żadnego...
Ja na przykład...
O Jezu, ile potw... A, to te, to są nietopery tylko, o Jezu.
Ja na przykład spotkałam jedno złoto dopóki co. <laughs> Dopóki co.
O, te skuźwysyny są silne i szybkie nawet. Dobra, ten zarypany, zarypany, dobra.
No trochę. Jakbyś tak znalazł jakieś diaksy, to byłoby fajnie, wiesz?
Ja bym pograł na koordynatach ogólnie.
To znaczy?
A, no, czyli bym widział na bieżąco, na którym jestem poziomie. Teraz jestem na, za przeproszeniem, trzydziestym piątym.
No ale po co? A.
Nie zapowiada się, żebym schodził nisko, no i nie zejdę nisko oczywiście. O, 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 i tak, tak możesz pozostać. Tylko gdybyś jeszcze mogła się zamknąć. <laughs>
Nie.
Pokazałem ci na live, jak się kopie.
Ja wiem, jak się kopie, ale ja nie szukam diaksów.
A ty i tak będziesz... Nie!
Nie.
To czego ty szukasz?
Ale z tego poziomu łatwiej znaleźć jakieś cave'y.
A.
Ale możesz kopać w boki, to ten, to może coś się znajdzie, nie?
Oczywiście, że tak będę robił. Oczywiście, że tak będę robił i jak wyjdę stąd bogatszy od ciebie, to mi będziesz mogła posmyrać mnie po butach.
Ale wiesz, że twoje diaksy to moje diaksy.
Odczep się.
<laughs> O, jak słodko. Nie, wcale nie.
Ej, szczerze mówiąc, to dlaczego ludziom nie mówimy, o co chodzi w tej serii?
Nie. A nie mówiliśmy?
Bo... A nie, powie...
Mówiliśmy.
nie, nie, mówiliśmy, ale przez pewien czas dzisiaj na live, nie, nie na live, kuźwa, tylko właśnie teraz już na nagraniu, mówiłaś, żeby się przymknąć na ten temat czy coś. Tam coś z czymś tam. Jak już coś zrobiliśmy chyba, czy coś.
No i? No dobrze, no ale to był inny temat.
To musimy, musimy pamiętać właśnie... Nie, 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 nie wiem.
Znalazłem.
Co znalazłeś?
No zgadnij.
Na pewno nie diaksy, bo jesteś kurwiem.
Pff.
Masz diaksy?
Jak włączy się ten, jakieś filtry, kolorowanie wideo, to zobaczysz tutaj diamenty. Tak naprawdę to znalazłem żelazko.
O Jezus, żelazo to ja też znalazłam.
I nie wykopałaś pewnie.
Ja nie jestem tobą.
No i dlatego nie wykopałaś.
Wykopałam.
A.
Ej, słyszę lawę. To jest bardzo dobry znak.
A ja słyszałem tylko b, b,
Kuźwa.
No, mniej więcej coś takiego.
Twoi koledzy się odzywali.
Nie.
Nie.
Próbowali rozmawiać w twoim języku, ale nie potrafię.
O, mam diaksy!
Ta. Masz lawę! O, cześć, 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 cześć. Miło cię widzieć, czerwony koleżko.
O, shit.
Najgorsze, że czerwony zawsze jest przy lawie.
Raz, dwa, trzy. Mam trzy diaksy.
Ta, jasne.
No przecież ci mówię.
Mm, widzę.
No chodź. No zobacz.
Widzę. Co? Wyłącz te cheaty.
No, <laughs> no przestań.
Że ja nie wiem. Że ja nie wiem.
Ta, no już, od razu. Ej, to diaksy mamy za, za ten, to masz, ej, patrz, patrz.
Dawaj to.
Masz jednego i będzie drugie zadanie zaliczone, że rzucenie.
Dawaj to. Jest! Mam diamondy i teraz uwaga. Coś nie działa z tym achievementem.
Okej. No właśnie dlatego wolałam je spisać i, i żeby takie zaznaczać, a nie przez...
Ale dobra, to ten, yy, zdobyć diament to już nam się udało. Jest świetnie.
Nawet trzy.
No ale było zdobyć jeden. I rzucić diament w przeciwnika lub innego gracza, aby go podniósł.
No dobra.
Będzie można spróbować rzucić w zombie, żeby na sto procent nam zaliczyło.
Na pewno nie.
No ale no rzucisz w zombie, a później mu go odbierzesz, tak?
Tak, tylko czasami on nie dropa tego, co...
No to będziemy ryzykować z bogactwem. On ma go podnieść i to jest koniec zadania wtedy.
Wbrew pozorom diaksy też są fajne.
Są fajne, ale żelazo jest cenniejsze i ładniejsze w sumie.
Dobra, cichajże.
Ja wolę białe rzeczy niż niebieskie.
Powiadasz?
Nie! Nie! Cofam to! Cofam to! Lubię niebieskie rzeczy. Smerfy.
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 Smerfiki. Ej, wychodzimy stąd, bo w sumie mamy coś tam już.
Ja bym chciał zdobyć złoto. Dużo złota.
Słuchaj, ja mam jeden.
Au.
Teorii, czekaj, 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 przypomniało mi się coś.
Nie.
Ej, jest sposób na farmienie złota.
To, to nie... To... No.
Musimy się dostać do Netheru. A możemy się dostać do Netheru, nawet mając żelazne rzeczy, już ci o tym wspominałem.
Dobra, ale ja nie chcę tak cheatować. To nie jest żaden speedrun czy coś, tylko chcę to zrobić w normalny, cywilizowany człowiek.
Ale je, słuchaj, mi się jakoś, mi się,
Nie interesuje mnie to.
mi się dla achievementu nie widzi zdobywać kuźwa siedemdziesięciu dwóch sztuk żelaza, kiedy dropy żelazne... O, i nie mam kilofa!
Ale ja nie mówię o żelazie, tylko o dostaniu się do netheru w normalny sposób.
Eee. A tam. To też jest norma.
A tam. O, żelazo. Ha.
Ważne, żeby stworzyć portal. Nie widzę problemu.
Co ty robisz?
A jak mam inaczej się tu wdrapać?
Jesteś głupi. No weź nie rób tak, bo mnie utopisz.
A, przepraszam, nie pomyślałem.
Jesus.
Trzymasz się? To się trzymaj. Hop. I teraz ty. <laughs> Kuźwa w kanałach pływają.
Ta.
Żółwie ninja.
Najgorzej.
Dobra, uwaga, leję.
No nie, no nie, no nie, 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 nie.
Już, już da się iść normalnie odtąd. Ja już nie mam, nie mam kajlofełu, nie?
Ta? Ja mam jeszcze trochę na zbyciu, znaczy na wykończeniu.
Odbyciu. <laughs> Hmm.
Mam skarpety na dotarcie, nie?
No, ten, świetnie. O! Cześć, szanowny kolego. Co mnie nie atakujesz?
Dobra.
Głupie gówno.
I musisz powoli w niego. Uważaj, z tył, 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 tył!
Jezu! Był dalej. Ale dziękuję. Fuck! Zapomniałem, że prawy przycisk nie chroni.
A no właśnie. Wiesz co, coś ci później powiem, ale nie teraz, bo teraz jesteśmy na nagraniu.
Że kanałów się nie sprzedaje, cwelu?
Nie, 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 nie. Nie słyszałeś nic?
Niestety nie.
Bo jestem w innym miejscu niż ci się wydaje. Ej, tak by the way, jeżeli wyjdziesz na powierzchnię, to daj znać.
To ja nie. Powiedzmy, że wyszedłem, ale no jeszcze muszę się wydostać z kamieniołomu.
Aha, czyli tak jak ja, spoko.
A w sumie to zeżrę se to to.
Ej, to w sumie teraz jedzenie jest w ogóle bez sensu.
Że co jest bez sensu?
Jedzenie.
Nie, nie do końca. Znaczy, jeśli chcesz skakać między easy a normal, to, to nie jest.
Znaczy no...
Znaczy, to jest wtedy bez sensu.
Już mogę?
Tak.
Ja mam trzy diaksy.
Świetnie. A ja ci...
Jeżeli je stracę...
Hurra. To teraz, którędy było do domu i dlaczego akurat tędy?
No. Nie wiem.
Ciekaw jestem, czy mnie moja obserwacja w terenie nie zawiedzie. Oj, chyba jednak zawiedzie.
Yy...
Hmm. Gdzie te kordy?
No.
dwieście osiemdziesiąt trzy to będzie w tę stronę, widzisz, jestem najlepszy. I nawet się mniej więcej zgadza Z.
Jesteś super.
No, także przeskoczymy sobie tutaj, prawda? Oj, dużo, dużo ruzycki, ruzycki, ruzycki.
I będziemy już w domu.
Tak naprawdę to mnie to nie jara.
A wiesz, w ogóle ja się tych róż nazbierałam, żeby przed domem posadzić?
Nie.
Dwie minuty.
O.
Bo tyle ich rośnie przed domem, że to jest normalnie poezja. Naprawdę.
Okej.
Znaczy rosło.
Okej.
<laughs> Już nie rosną.
Okay. Szanowni Państwo, praktycznie byliśmy cały czas pod domem, nie? Znaczy,
No prawie nie.
kawałek dalej. No ale ja tego nawet już nie muszę jeść, bo faktycznie się samo regeneruje.
Ale jest ładnie, jest fajnie.
Jest tu pośledztwo.
No. O, teraz całkowicie nie mogę biec, ale zaraz będę już mogła.
Zostaw to!
<laughs> Okej.
Nie te drzwi.
Dobra, poczekaj, muszę się wypatrz, patrz, teraz patrz.
Próżniasz.
Wypróżniam się z kobla.
Mój! Nie, dawaj kobla. Kobel jest dla mnie.
No dobra, no to weź, wyjdź.
Ja i tak go tutaj od...
Wrzucę grawla i, i, i dioryt jeden.
O, kabel nie jest potrzebny nikomu. O Jezu, ale...
I teraz wejdź i zobacz, że ci się nie zbierze. Ej.
Lol.
A?
Ja lubię dioryty na przykład i co?
A to za kilka minut zniknie samo. Yy, dobra.
Hmm.
Pyśki myśki, starczy na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ty zostaw te itemy.
A tak naprawdę i tak będzie jeszcze live.
<laughs> Zostaw te itemy, ja, ja to uporządkuję. Zostaw to, proszę cię, zostaw to.
<gasps> O Jezus!
Proszę cię, zostaw to.
Już naprawiam.
Tak myślałam. Dobra, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, w którym pewnie już będziemy mieli farmę wybudowaną, tak więc będziemy mogli robić zadania z krowami i w ogóle i w tym wszystkim. I to będzie już niedługo, za kilka dni, ale nie powiem wam, który dzień, bo nie pamiętam. <laughs> No.
<laughs> Rozumiem.
W każdym razie wchodźcie w opis filmu, będziecie mieli link do tego pana, do kanału, tego Gigrara, Pitera, czy...
Tak, to koniecznie zapraszam bardzo serdecznie. Bardzo aktywny kanał.
Mhm, tak.
<laughs>
I wbijajcie na Facebooki, na Instagramy, na Snapchaty, na wszystko, co jest w opisie filmu.
Ja nie mam publicznego Instagrama, więc twój argument jest inwalidny.
Chcesz... <laughs> Na mój. Chcesz coś dodać?
Chciałbym dodać, że, że, że zebrałem pięć inksaków, które nie wiem na cholerę nam.
Dziękuję.
I, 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 i wiesz co? Rzucę ci coś, a ja bym chciał, żebyś to zjadła. <laughs> Zjedz.
No to cześć.
Zjedz to!
Cześć.
Każcie jej w komentarzach, piszcie jej, żeby, żeby zjadła. Cześć.
Cześć.